Mati, uśmiechnij się. Trzeci dzień podróży. Trzeci się zaczyna. Tutaj plan wycieczki naszej. Tu jesteśmy. Patrz, Mati.
No dobra, no mów i dalej.
Tu jesteśmy. A tak, tu będzie...
I to jest te dwadzieścia kilometrów, dobra.
Tu jest dwadzieścia kilometrów. Tu ciężki odcinek będzie, ale tutaj już lajtowo. I, i...
Możemy tutaj dosiąść, o tu.
Nie, o tak. Tutaj jest jakiś stary most.
Kolejny.
<laughs> Kolejny, ale może ten będzie. To nie ruiny, tylko jakiś ma być most. I za tym mostem jest jakaś plaża.
Okej.
Piasek, bar nawet w sezonie jest.
No ale tutaj ile zostanie? Jeżeli to jest pięć, dziesięć, piętnaście, no to siedem.
Wiesz co, oni, chyba oni chcieli tutaj wtedy dopłynąć, że trzydzieści dotąd i później pięć kilometrów mieli do wrócenia.
No ale no to tu teraz będzie długa trasa.
No to piętnaście tak jakby tutaj. No zobaczymy, musimy, o tak, o to. Tutaj jakaś wioska, tu coś, też coś będzie, jakiś taki charakterystyczny punkt.
Kopytkowo.
I kopytkowo. No to między tym a tym możemy już szukać, jak będzie już późno. A jak szybko, no tutaj, o tak, to jest głęboka rzeka, szeroka. Może będzie się szybko spływać. Jakbyśmy tu dopłynęli, no to no tu piątkę, no zobaczymy, nie? Która będzie godzina. To idę tam.
Wiesz palca.
O.
Widać coś na palcu?
Coś tam widać pewnie.
Może światło.
O, widać.
Au. Dobra, i trzymać się zaraz.
Ja już się myłem.
Co?
Ja już umyty.
Prysznic brać?
No. No przed tobą. Nie widać? Skocznia narciarska. U.
Mati już coś wyniósł z domu, podobno szampon i mydło. I żarówkę zbił wczoraj. Same szkody z nim. Mati, co z żarówką zrobiłeś? Przyznaj się.
Co ja zrobiłem? Żeby się zglało.
Jeszcze szczątki zostały. Dobra, uśmiech na koniec.
Dzień trzeci na wodzie. Noc była spokojna, całkiem ciepła. Mati poparzył się amerykańskimi zapałkami, ja uszkodziłem palec u nogi przez jakiś badyl. A, Mati jeszcze zbił żarówkę. Płyniemy bardzo płytką wodą, wiśnia szoruje dupą po dnie, ja widząc co się dzieje, ominąłem go boczkiem i mam teraz czas na cyknięcie kilku fotek. Pimpek jest podejrzanym o obniżanie poziomu wody. Jest tym faktem nieco wzruszony. Nie mogło zabraknąć naszych ulubionych łabędzi. Z tego miejsca pozdrawiamy Tomka, do którego rok temu na kajak dosiadł się jeden.
Chcemy Seven Oceans?
Weźmiemy do kajaka.
To ja mam otworzyć?
Dawaj, odpalamy. No to ja mogę wziąć. Ty, jak tu ładnie jest.
Ognia tylko. No zaraz wyjdziemy.
Dawaj, odkręcaj. Gaz.
Teraz kawę pijemy?
Chyba nie. Dopiero spiliśmy.
Nie?
Nie.
Wiśnia grzeje jedzenie, ja się rozejrzę dookoła. Mati, to ta kaczka, o której mówiłem, co przepłynąłeś metr obok niej, nie widząc jej. Współpraca z Mateuszem jest iście wspaniała, on straszy ptaki, ja cykam fotki. Oto rezultat. Test ustawień obiektywu. Byłem pewien, że łabędzie mają czerwone nogi. Witają nas, nieważne gdzie i kto, ważne, że witają. Robi się późno, a brzegi nieprzyjazne na rozbicie namiotu, może tu coś będzie.
Mati wygrzewa swoje stare golenie. Tu mamy ładny widok.
No bo to sobie z tej prawo jak.
<laughs> Wyrzuć tylko kiepa. Chodź, Mati, zobaczymy, co tam jest. Wygląda ciekawie. Koniec trzeciego dnia. Czy to będzie nasze obozowisko?
Na piasku byśmy mogli robić.
Czy nie?
Będzie cieplej na piasku chyba.
To jest ta plaża.
Chociaż nie, może nie.
To jest plaża, tylko przenieśli.
O, jakie ciepłe wejście.
Przynieśli, potem woda zalewała. Jest przebieralnia. Dolistowo stare. A to my chyba tu jesteśmy. A, a nie, tu. Ty, do wracania, zobacz, to jest kawałeczek. A, bo my przepłynęliśmy. Patrz, Dolistowo stare, a tu jest Wroceń.
Gdzie my jesteśmy?
Tutaj, a tu na tych stolikach.
Skąd wiesz, że tu jesteśmy? Aha.
No bo Dolistowo stare.
I gdzie ten wraca?
A tu jest Wroceń. Już tu jesteśmy. Chyba że tu to jak za blisko będzie, to tędy.
No to wiatr to jest sto metrów. To jest par...
Można.
No to możemy do tego wracania dopłynąć i nie będziemy wtedy się dwa razy płynęli. Jak ono.
Patrz, tutaj ta śluza, co byliśmy. Nie, no to tak się wydaje, że to blisko. Dobrze, ze śluzy kawałek płynęliśmy.
Aha.
To jest tyle. I tyle, no to z pięć kilometrów.
No dobra.
Tak rzeczką. Rowerem pewnie trochę krócej. O, patrz, tu jest skala. To dwa, cztery, pięć, pięć będzie, no, rzeką.
trzy kilo.
Cztery rowerem. O, a ten mówił, że w Goniądzu jest plaża. We Wroceniu jest plaża.
O, Green Velo. Przebieg krzaku Green Velo. Zaraz Velo palimy. Jemy. Co się z tym robi?
Kibel.
Co nasrane?
Nie ma na czym usiąść.
Na kucaniu?
No. Jeszcze nietrafione.
O, nasrane. A drugi.
Nietrafione, niezatopione. U, tutaj jeszcze z większym rozmachem.
Tak.
Płyniemy do wrócenia. Nie no, ładnie tu wygląda to wszystko.
Ściskamy się po drodze.
Co, płyniemy do wrócenia?
Nie wiem. Chyba nie. Tak mamy cały dzień jutro, tak?
No mamy.
Zdjęcie słabe, ale wspomnienie mocne. To tutaj zaczął się zachód słońca i przestaliśmy się śpieszyć. Straciliśmy nadzieję, że dopłyniemy przy świetle słońca. I bardzo dobrze. Wrócił spokój, a nagroda była za zakrętem.
O. Zachód słońca się skończył prawie. Ale my już we wracaniu. Mati się rozbija. I koniec naszej wyprawy. Czy to dopiero początek?
Koniec, kurwa. <laughs> Dobrze, suchar był na koniec, poratował.
No. Palący ci się trafił?
Jaki palący?
No, ostry.
To no taki lekko ostry był. Dobra.
To ostry, bo z papryczką. Zadowolony?
No, trochę. <laughs> Udało się przepłynąć.
U, nie widać ciebie. Tu nic nie widać. Trochę nie ma.
Nic nie widać?
Mało co, palnik tylko. Coś tam widać, jagerka. No, prezentuj, co tam jest.
Co? Kraker jest. Pizza jest.
Kraker z kostką rosołową, tak? Pizza. I co jeszcze?
Nie wiem, to jest, o, to jest jakieś chyba chili fasolka.
Chyba.
Jakieś pudełko by chyba.
Mało co widać.
No co jest napisane? Ale słabo ta lampka świeci, trzeba chyba drugą.
U mnie klopsiki wieprzowe. W sosie z pieczarek.
Chili z fasolką.
O. I co tam jeszcze masz?
Chili z fasolką. Do tego się daje pizza, pepperoni pizza. I do tego krakersy. Napój winogronowy do rozcieńczenia. I to, to jest cornbread, czyli chleb kukurydziany. To pewnie do tego chili, no to jest pewnie razem.
Kukurydziany.
A pizza to nie wiem.
A. Ale to pizzę będziesz podgrzewał, tak?
Nie. To jest...
A co podgrzewasz?
Tylko to chili. Tylko to jest w zielonej paczce.
A. Ale to czyli, czyli co?
No chili.
<laughs> Ale z czym?
<laughs> Chili.
Samo chili?
Samo chili włożę z tą z fasolą, podgrzeję, no i nałożę na ten cornbread, na ten chlebek. Pewnie podobny do tej tortilli będzie.
No ale to, że chili... Papryczka sama, czy jakaś... Co tam jest?
To jest ten chleb. Ale to jest chili nawet nie podpisane.
No ale...
Nie, to się nazywa...
Co z tym chili jest? Co z tym chili nie tak?
Już ci mówię. No dawaj.
No.
A jest mięso. Chili with chili z fasolą, ugotowane mięso, kawałki, beef, water, także so, soja
A, no to... Czyli całe danie.
i piecza, te papryczki, pieczarki, pomidory, pasta pomidorowa, chili, proszek chili.
To byś na czymś grał, tak wyglądasz.
Na Katarynce, kurwa.
No. Księżyc, gwiazdy, a tu osada.
Jeszcze tu mam coś, jakiś sos.
Prawie nic nie widać, ale zawsze to.
A znowu.
Dobra, Mati, jak ci się podobał wyjazd?
No odpocząłem.
Koniec trzeciego dnia. Jutro jeszcze czwarty będzie. Ale bez kajaków.
Już nie płyniemy dalej. No.
Dopłynęliśmy, gdzie mieliśmy dopłynąć.
Ładny widok jest. Nie widać tego na kamerze.
Ale
Ładny widok na koniec dnia.
Pr- proszę wierzyć. No, ale i niebo takie jasne. Ten księżyc, kurde, szkoda, że nie widać.
W środku normalny kibel. W końcu.
Kibel, nie ta dziura. Właśnie, tę dziurę nagrane, trzeba jeszcze ten nagrać.
No było to nawet jak nasrane było na plaży.
No. No dobra. Jutro też, też, jest, też jest dzień.
Ostatni dzień.